Stoję, Panie, u drzwi Twoich stoję, Panie, czekam na zmiłowanie, któryś pod postacią chleba, któryś pod postacią chleba, prawdziwy Bóg jesteś z nieba, prawdziwy Bóg jesteś z nieba.
Na tą stronę, tędy, tutaj. Dobra, stop gdzieś. Dobra, niech ksiądz wyjdzie. Poczekaj, stop, stop.
W tej hostii
Nie widać.
jest Bóg żywy, w tej hostii
Panie Stasiu, stop, stop, stop. Na razie stop. Niech wyjdą. Niech wyjdą, niech wyjdą.
jest Bóg żywy, choć zakryty, lecz prawdziwy, choć zakryty, lecz prawdziwy. W tym najświętszym sakramencie, w tym najświętszym sakramencie, z nieba stada w tym momencie, z nieba stada w tym momencie. Jak wielki cud Bóg uczynił, jak wielki cud Bóg uczynił, że chleb ciało stali, a żeby nas przez to zbawił, a żeby nas przez to zbawił. Święty mocny, nieśmiertelny, święty mocny, nieśmiertelny, w majestacie swym niezmiernym, w majestacie swym niezmiernym.
Panie Stasiu, tam.
Aniołowie, gdy na Niego twarz patrzają, wszyscy niebiescy duchowi, Wszyscy niebiescy duchowie lękają się i królowie, lękają się i królowie.
Nigdy tego
nie dostąpi nigdy tego,
czego
człowiek dostępuje, czego człowiek dostępuje. Ciało i krew, gdy przyjmuje, ciało i krew, gdy przyjmuje. Jam nie godzien, Panie, tego, jam nie godzien, Panie, tego, abyś wszedł do serca mego, abyś wszedł do serca mego.
Woda.
Rzeknij tylko słowo Twoje, rzeknij tylko słowo Twoje. Bądź miłości niegrzesznemu, bądź miłości niegrzesznemu. Niechaj żyje z Tobą, Panem, niechaj żyje z Tobą, Panem, aż na wieki
wieków.
Amen. Aż na wieki wieków. Amen. Twoja cześć, chwała, nasz wieczny.
Za ten dar zacny w tej wszechmocności, żeś się darował nam nic niegodnym w tym sakramencie nam tu przytomnym.
Prosto.
W tym sakramencie nam tu przytomnym.
Prosto, prosto. Za domami w prawo, panie Stasiu.
Takiej osobie dla nas grzeszników nie polują sobie. Dla nas grzeszników. Dałeś się potem z wielkiej miłości na srogie męki bez swej litości. Na srogie męki bez swej litości. Wstępując potem do chwały wiecznej, zostawiłeś nam ten dar zacny. Zostawiłeś nam ten dar zacny.
W tym sakramencie oczy wychlebie W tym sakramencie wielbię Ciebie w każdym momencie. O żywy chlebie nasz, w tym sakramencie. O żywy chlebie nasz, w tym sakramencie.
Przed tak wielkim
sakramentem upadajmy wszyscy wraz. Niech przed Nowym Testamentem starych praw ustąpi czas. Co dla zmysłów niepojęte, niech dopełni wiara w nas. Bogu Ojcu i Synowi hołd po wszystkie nieśmy dni. Niech podaje wiek wiekowi w tym triumfu dzięki czci, a równemu im Duchowi niechaj wieczna chwała brzmi. Amen.
Módlmy się. Boże, Ty w Najświętszym Sakramencie zostawiłeś nam pamiątkę swej męki. Pozwól nam z taką czcią odnosić się do świętych tajemnic ciała i krwi Twojej, abyśmy zasłużyli na życie wieczne, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.